I autobus nas przywiózł tutaj na parking samochodów do wynajęcia i się tutaj pakujemy do Fiata Tipo. No, jak widać, Fiat Tipo nie jest zły.
After 800 meters, take the exit.
Fajna rzecz tutaj w Genewie jest taka, że z lotniska można przejść na targi genewskie, na tę wystawę motoryzacyjną bezpośrednio. Znaczy, targi genewskie są tuż przy lotnisku i właśnie teraz jestem na lotnisku, a udaję się na targi. Widać, że Skoda robi się ekskluzywną marką, skoro promuje się nawet na lotnisku. Wszystko w jednym. Dworzec kolejowy, lotnisko, centrum handlowe i tam gdzieś przede mną targi genewskie. No cóż, nie byłbym sobą, gdybym jednak nie zjechał na peron kolejowy. To są te tereny wystawiennicze genewskich targów, a pod nimi normalna droga szybkiego ruchu. A jak widzicie, te skrzydła wyglądają ciekawie, ale zdaje się, że zbierają wiatr, bo wieje tutaj jak licho. No i idąc tak sobie wszedłem na targi, ale jak widać za mną większość eksponatów jest jeszcze zakryta, bo oficjalne rozpoczęcie targów dzisiaj będzie miało miejsce jakieś 2 godziny później, czy półtorej. Ja jestem trochę wcześniej, żeby przygotować się na przyjęcie gości.
Natomiast mam dla Was już zrobione kilkanaście, żeby nie powiedzieć kilkadziesiąt zdjęć. Więc zapraszam, oczywiście zdjęć z targów, zapraszam do obejrzenia na moich albumach w serwisie Google'a i też do obejrzenia krótkiego filmu, który jest streszczeniem tych zdjęć, ale to jako oddzielny film. Przyszedł czas powrotu, pożegnania Genewy, czyli znowu jestem na lotnisku, kolega mnie tutaj podrzucił. No i za chwilę będę musiał wejść, tam widać za mną przez kontrolę bezpieczeństwa, to jest sporo ludzi, ale mam jeszcze trochę czasu, więc mam nadzieję, że bez problemu zdążę. Szczęśliwie przeszedłem kontrolę bezpieczeństwa i jestem już po drugiej stronie, czyli teraz mi pozostaje tylko czekać na samolot. Byłem przed chwilą w toalecie, którą widzicie za mną i takie obserwacje. Ładnie, czysto, ale drzwi otwierają się do środka, to znaczy, aby wyjść z toalety, trzeba chwycić za być może brudną klamkę i pociągnąć. Nie wystarczy popchnąć. Szkoda. I druga sprawa jest taka, że nie było tam suszarki do rąk, tylko ręczniki papierowe. Też lekko szkoda. Samolot do Warszawy odlatuje z bramki 5, którą tutaj widać. Jeszcze co do ręczników papierowych. Czy wiecie, że do wytarcia rąk wystarczy jeden, no góra dwa ręczniki, a niekoniecznie 3 lub 4, tak jak to się powszechnie uważa?
Mamy tutaj ten, policzymy, wiesz, możemy bardziej. Aha, on mówi, że mamy na wejście. Nie, teraz jak się podłącza wszystko, takie teraz. Nie, już teraz jest.
Strasznie gruba ta pokrywa chmur, bo lecimy już ładnych parę minut i cały czas w chmurze. Chyba pierwszy raz mi się zdarza, że sygnalizacja zapiąć pasy już jest wyłączona, a my jeszcze lecimy w chmurze. Jest już coraz więcej słońca, ale jeszcze się przez chmury nie przebiliśmy. Zobaczcie, cały czas jest biało za oknem. Hurra! Wreszcie po 50 minutach lotu przebiliśmy się przez te chmurzyska i możemy ujrzeć błękitne niebo.